Rzeczywiście trzeba było to zabezpieczyć, bo dzieje się coraz gorzej z nią. Mija chyba niedługo rok od tego tragicznego zdarzenia, gdzie osoba, która uderzyła autem w to, po prostu zginęła, a spadkobiercą polisy ubezpieczeniowej jest w dalszym ciągu osoba niepełnoletnia. Jest to temat dość trudny. Kapliczka znajduje się na gruncie pasa drogowego powiatowego. Administratorem jest, jak się okazuje, parafia i proboszcz, a nad wszystkim w tym nieszczęściu pieczę trzyma jeszcze konserwator zabytków. Ja bym jednak w imieniu mieszkańców i parafian zaapelował, aby wszystkie te trzy instytucje, czyli parafia, czyli gmina, która przecież no, ma też poniekąd obowiązek, bo jest to kapliczka wpisana w gminnym rejestrze zabytków, ma też obowiązek wspierać dziedzictwo kulturowe, aby te trzy organy łącznie ze starostwem powiatowym może wreszcie zdomogły się i abyśmy w tym kierunku coś poczynili, bo no, informacja dzisiaj przedstawiona przez panią wójt, że jednak wbrew temu, co mówił konserwator, że należy przywrócić do pierwotnego stanu tą kapliczkę, no chyba nie do końca tak jest, bo podobno okazuje się, że to z zupełnych kawałków i odpadów była zbudowana, więc może paradoksalnie będzie łatwiej przywrócić ją do tego wyglądu, jaki miała miejsce przed zdarzeniem. Czas najwyższy. Dziękuję.
Będziemy chcieli na ten temat porozmawiać, ponieważ wiemy, że ksiądz proboszcz chciałby przenieść w ogóle kapliczkę w inne miejsce, bezpieczniejsze. I jeżeli tylko otrzymamy informację od księdza proboszcza, że konserwator zabytków wyrazi na to zgodę, a być może po odsłonięciu wczoraj tego, co tam znalazł, okaże się, że wcale to nie jest zabytek. Posłuchajcie Państwo, myśmy tam dzisiaj byli, zobaczyliśmy, <clears throat> tam są bloczki M6 produkowane w latach 60., 70., o ile dobrze pamiętam, i mnóstwo piasku i kamieni.
A ja też się nie spostrzegam.
Także trudno mi powiedzieć, że to należy do zabytku. Dla nas jest to nowoczesna bryła, ale no to konserwator wczoraj odkrył i zobaczymy, co rzeczywiście potwierdzi nam dzisiaj ksiądz proboszcz. Jeśli się okaże, że konserwator od tego odstąpi, a Powiatowy Zarząd Dróg wyrazi zgodę i właściciel gruntu po sąsiedzku wyrazi zgodę, żeby przenieść to tam, to będzie to bardzo bezpieczne skrzyżowanie, bo w tej chwili to skrzyżowanie nie dość, że przesłania widok zjeżdżając z drogi gminnej na powiatową, no ale i też jednocześnie stwarza niebezpieczeństwo jadąc drogą powiatową, bo to jest ostry zakręt przy szkole i może się tak zdarzyć, jak się zdarzyło niecały tydzień temu w Młodojewie, że uderzy samochód w ogrodzenie szkolne, a nie daj Bóg, tam jest plac zabaw dla dzieci, gdyby tam jeszcze ktoś był, tak więc też musimy pomyśleć o bezpieczeństwie. Dziękuję.